Mecz w Bytowie, zwycięstwo, chyba ten Bytów dobrze nam służy.
Czy na pewno to był pierwszy mecz na wiosnę u siebie i chcieliśmy go za wszelką cenę wygrać. Udało się, znaczy udało. No, na pewno mecz był pod kontrolą, ale ciężki rywal. Myślę, że to 1-0 zasłużone.
No, to też chyba dobry prognostyk na dalszą część rundy, bo też ta walka o te baraże to też jest chyba coś, o co powalczycie w tej rundzie.
No tak, mamy tam założenie, no, trochę tam tych punktów straty na tych dwóch pierwszych miejsc jest więcej. Staramy się wygrywać każdy mecz. Meczy jest mało, bo zostało już tylko 12. No i każdy punkt jest ważny.
Ale też chyba dzisiaj musieliście tak pogratulować Maciejowi Gostomskiemu tych ostatnich interwencji, bo troszeczkę obronił ten mecz w końcówce.
No tak, Maciek no, to jest klasowy bramkarz. A to, że przez ostatni rok mniej bronił, to nie znaczy, że zapomniał, jak to się robi. Po prostu udowadnia, że warto na niego stawiać i że jego miejsce jest na pewno wyżej, a nie w drugiej lidze.
No na pewno też dla ciebie dzisiaj ten występ jest udany, kilka dobrych zagrań, także chyba zapiszesz ten dzisiejszy mecz na plus.
No tak, jak najbardziej. Fajnie mi się grało, a no co mogę powiedzieć, na pewno wszyscy będą się śmiali, ale 10. asysta w sezonie jest.